Wyczytałam w jakiejś książce, już nie pamiętam, że Jaruzelski dostał order platynowo-złoty w sali włodzimierskiej z ręki Czernienki za stłumienie własnego narodu. Czy to jest prawda?
Tak, to, tak, tak.
Potem się spotkali w osiemdziesiątym pierwszym roku Jaruzelski, Kania, z, z chyba Andropowem w Brześciu nad Bugiem w salonce takiej kolejowej i ustalili, jak zniszczyć Solidarność.
To jest, proszę pani, to jest, proszę pani, bardzo polecam,
Przepraszam, który to był rok?
Osiemdziesiąty pierwszy.
osiemdziesiąty pierwszy. Proszę, proszę, yy, proszę czytać o tym w książce Włodzimierza Bukowskiego Moskiewski proces. Tam są po prostu stenogramy z tych rozmów, są protokoły. Pochodzą one z dokumentów z archiwum Komitetu Centralnego K P Z S Komunistycznej Partii Związku Sowieckiego. Tego archiwum, do którego Bukowskiego dopuścił Jelcyn w tym krótkim okresie, kiedy Jelcyn na fali tego, że mu się udało zdemontować Związek Sowiecki, zastanawiał się, czy nie zrobić procesu komunistom, do których sam należał, więc się potem wycofał z tego. Ale wtedy, wtedy Bukowski przyjechał do Moskwy i zeskanował dużą ilość takich dokumentów. I z tego jest książka Moskiewski proces. Ja tej książki używałem w filmie Towarzysz generał idzie na wojnę, który jest częścią drugą y, tej opowieści, no bo tu mieliśmy w filmie Towarzysz generał, mieliśmy w filmie Towarzysz generał taką pełen, pełną biografię Wojciecha Jaruzelskiego, a film Towarzysz generał idzie na wojnę dotyczy stanu wojennego.
Który mamy zresztą tutaj też.
I tam jest dużo cytatów z tych protokołów. Właśnie, właśnie w tym filmie. Kolega ma...
Bo to trzeba trafić na, na opracowanie, nie? To tematyczne.
No więc nawet jak ktoś, jak ktoś nie chce szukać opracowania, to w filmie Towarzysz generał idzie na wojnę może to zobaczyć. I to jest rzeczywiście dobrze, pani pamięta, że w Brześciu nad Bugiem na bocznicy kolejowej odbyło się tajne spotkanie, na które tak jechali Jaruzelski z Kanią nocą, żeby na rano być z powrotem w Warszawie, żeby w ogóle nikt nie zauważył, że gdzieś jeździ. Tak. I takich rozmów było jeszcze więcej, były rozmowy telefoniczne. To są protokoły z posiedzeń Politbiura Moskiewskiego, na których oni sobie w tych posiedzeniach relacjonowali tę rozmowę, między innymi. I z tych protokołów my znamy i treść tych, tych i innych rozmów również.
Żadna służba poważna, żaden gang, żadni mordercy prawdziwi nie mogą funkcjonować w taki sposób, że, żeby wszystko musieli swoim ludziom tłumaczyć. Oni muszą sobie dobrać takich ludzi, żeby ci ludzie w lot chwytali, o co chodzi. Żeby sami uprzedzali życzenia władców. I takim człowiekiem jest Jaruzelski. Że on zawsze starał się uprzedzać oczekiwania Sowietów, a jeśli były te oczekiwania wyrażone, to bezwzględnie się im podporządkowywał. Dlatego została wymieniona ekipa Gomułki Spychalskiego na Gierka Jaruzelskiego, że Gomułka Spychalski się nie nadawali na trzecią wojnę światową, bo Spychalski już zdążył, to nie był wojskowy i, i był takim właśnie, jak to mówi tutaj Paweł Wieczorkiewicz, mówi, cywilem był przebranym w mundur.
Ale jeszcze z myśleniem podobno.
A Gomułka, a Gomułka, tak, już lata były, prawda, nie, nie, nie po temu, a Gomułka myślał, że buduje komunizm w granicach P R L.
Z myśleniem nie było dobrze już. Nie chwytał wszystkiego.
Nie rozumiał, że Moskwa tak długo go będzie tolerować, jak długo on nie będzie przeszkadzał w planach trzeciej wojny światowej. A Gomułka się handryczył o pieniądze. Jak Jaruzelski przynosił i wcześniej Spychalski właśnie wytyczne sowieckie, co ma być kupione, gdzie ma być zbudowane, za ile, czołg, samolot, rakieta, to Gomułka liczył pieniądze. Nie rozumiał, że tego mu nie wolno robić, że te rozkazy mają być egzekwowane bez, bez żadnych, bez żadnych wahań. I, I oni wymieniają Gomułkę na Gierka właśnie dlatego, że Gierek nie kwalifikuje się na trzecią wojnę światową. I robią to w tym filmie Towarzysz Generał, to nie jest wprost opowiedziane, będzie to wyraźniej sformułowane w filmie Transformacja, część trzecia, który w tej chwili jest w montażu. Tutaj zostały wykorzystane takie zdjęcia dokumentalne z wizyty marszałka Greczki w P R L. Marszałek Greczko przylatuje do Warszawy na początku roku siedemdziesiątego. Na początku. Czyli o grudniu jeszcze nikt nie myśli, tak?
Nie wiedział.
Jeszcze Wielkanocy nie było. Przylatuje przed Wielkanocą Greczko do Warszawy i jego gospodarzem jest Jaruzelski, ale na lotnisku wita go jeszcze Moczar. Moczar i Jaruzelski, tandem, który właśnie usiłował Gomułkę wysadzić w powietrze już w sześćdziesiątym ósmym roku, ale tam sprawa Czechosłowacji to skomplikowała, Sowieci się nie zdecydowali na wymienianie jednocześnie w dwóch krajach ekipy, prawda? Więc dwa lata musieli z tym zaczekać. Greczko przyjeżdża i z Jaruzelskim odwiedza dwa miejsca w Polsce.
Odwiedza Śląsk, jest siedemnaście województw, a marszałek, minister obrony Związku Sowieckiego odwiedza akurat tego jednego z siedemnastu sekretarzy, który będzie za dziesięć miesięcy będzie pierwszym sekretarzem. I to jedna wizyta.
Gierka.
A druga wizyta, jedzie marszałek Greczko z Wojciechem Jaruzelskim do Szczecina i zwiedza stocznię Adolfa Warskiego, tak? W Szczecinie. No nie ma takich zbiegów okoliczności.
Tak, pewnie.
Nie ma takich zbiegów okoliczności.
Pewnie.
Moskwa autoryzuje już na początku siedemdziesiątego roku scenariusz przesilenia kryzysu kontrolowanego grudniowego. Dlaczego jadą do Szczecina, a nie do Gdańska? Dlatego, że w Szczecinie Jaruzelski był dowódcą dwunastej Dywizji Zmechanizowanej i tam ma swoich ludzi. I, i zna ten teren lepiej niż jakikolwiek inny. I w związku z tym Jaruzelski zdecydował, że sztab grudnia siedemdziesiątego roku będzie w Szczecinie. I dlatego, jak sądzę, o Szczecinie mniej się mówi. Gdańsk. Generalnie Gdańsk. Generalnie wybrzeże, ale z akcentem na Gdańsk.
A ile osób zginęło w Szczecinie?
W Szczecinie znacznie mniej, znacznie mniej, ale z kolei znacznie bardziej w Szczecinie były, mm, yy, znacznie dalej poszła yy, integracja opozycyjna, to znaczy strajkowa. To znaczy komitet strajkowy szczeciński był mocniej zintegrowany od komitetu gdańskiego i tam pozabijali później członków tego komitetu strajkowego, to znaczy jeden tam umiera na serce, drugi w jakichś innych okolicznościach dziwnych, trzeciego wypychają za granicę, Jurczyk zostaje, bo agent S B, a, a w Gdańsku więcej ludzi zginęło na ulicach, ale nie ma tego typu drastycznej czystki w komitecie strajkowym. Tam tylko i aż no, są ludzie zmuszani do, do emigracji w inne strony w kraju, w Polsce, prawda? Zmuszani. No jest wiadomo, że jest, różne są formy nacisku. Różne są formy nacisku. No więc jeszcze raz powtórzę, w marcu, kwietniu już sprawa jest postanowiona, czyli jeśli Greczko przyjechał do Warszawy na początku roku, to też plany musiały powstać wcześniej.
Pewnie.
Bo Greczko nie przyjeżdża na to, co robimy, tylko przyjeżdża powiedzieć tak i tak, tu plan akceptuję, prawda?
To nie jest przypadek. To nie jest przypadek.
Przyjeżdża kiwnąć głową. No. A on do dzisiaj, Jaruzelski, w opinii wielu historyków się y, wyślizguje w tej sprawie grudnia, tak? To znaczy po prostu ludzie nie rozumieją, że, że jego brednie, czy nawet on sam milczy na ten temat, ale, ale historycy właśnie niektórzy y, y, mieli i do dzisiaj mają wątpliwość co do jego odpowiedzialności za grudzień siedemdziesiątego roku.
Aha.
To jest najwyższa.
Odpowiedzialny. No to właśnie dokładnie tak, jak mówi tu Lech Kowalski w filmie, jak z inwazją na Czechosłowację.
Z tego
No, Le- Wojciech Jaruzelski dowodził inwazją na Czechosłowację, mimo że na lotnisku w Hradcu Kralowym się nigdy nie pokazał, mimo że do Jiczyna nie jeździł.